Siemano, witajcie, ostatni odcinek był straszny. Hacker się pojawił, wyszedł spod świata. Znowu otworzyło się tajne przejście, tajne, to nie jest tajne, to jest przejście, o którym wszyscy wiemy, ale było zamknięte, e, ponieważ zabudowaliśmy je. Przejście poza Wojanowice, poza jakby przestrzeń. To jest przejście, z którego nie da się wyjść. Sam nie wiem, co tam do końca jest na drugiej stronie, e, widzowie, ale wiem jedno. Kiedy Matruner wpadł do tego prze, prze, do tej przepaści za bedrockiem, to już nigdy nie wrócił. Więc nie chciałbym tam wpadać ani ja, ani nikt inny z Wojanowiczan, więc dzisiaj zabudujemy to przejście koniecznie. Mam tutaj przygotowane w tej skrzyni dużo obsydianu, więc sobie ten obsydian weźmiemy i go zabudujemy. Wczoraj na odcinku u Kati Hacker, e, właśnie w tamtym miejscu, w tamtym miejscu chciał nas znowu tam właśnie wrzucić. E, nie wiem, co on miał dokładnie w planach, czy jego plany to jest właśnie zniszczenie nas i wrzucenie do tej przepaści? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to mu się nie uda, kiedy zabudujemy e, tą przepaść właśnie obsydianem. Niestety nie mamy bedrocka, ponieważ e, on nam zostawił o, tylko e, ograniczoną ilość tego bedrocka, nie możemy więcej go wykorzystywać i nam nie starczy na zabudowanie tej dziury. A najlepiej wiadomo, ochroniłaby tę dziurę jakby e, warstwa bedrocka. No ale niestety tego nie mamy. Jest z nami też Kati przy okazji, więc siema Kati.
Siemano, siemano, bardzo się stresuję.
Co ty robisz?
Bardzo się stresuję tą dziurą.
No, ty akurat z tymi dziurami tam masz niefajne normalnie doświadczenia. Wpadasz co chwilę do jakiejś tutaj dziury, tam gdzieś wpadasz. Jeszcze, jeszcze tam, jakbyś wpadła, to byś już nigdy nie wypadła stąd. Idziemy zabudować to, ale musimy bezpiecznie to zrobić, więc musimy pójść po nas naszego mm, trzeciego muszkietera. Palionara! Palion, Palion! Dzień dobry.
O!
Palion. Co ty robisz?
Co on robi?
Boże, nie, niedobrze mi, niedobrze mi.
Przez tego hakera, że się pojawił?
Tak, tak, tak. Co, co dzisiaj?
No, ja też mam dziwne uczucie, jak, jak wiem, że on może w każdej chwili się pojawić na serwerze.
<clears throat> Już jest okej.
Słuchajcie, idziemy zabudować... Palion, masz ten obsydian, który cię prosiłem, żebyś wziął.
Tak, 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 mam ultra dużo.
Dobra, w takim razie idziemy zabudować dziurę, e, którą zrobił hacker. No niestety, jak mówiłem, nie mamy bedrocka, więc nie zrobimy tego bedrockiem, ale za to jest ten obsydian, więc zrobimy jak najwięcej warstw, ile się da, wyczerpiemy cały nasz obsydian, więc tam może być nawet kilka tych warstw. E, no ale jest to straszne, że znowu to przejście zostało otwarte i w każdej chwili ktoś z nas może tam wypaść i już nigdy nie wrócić. Wiecie, co to oznacza, nie?
No, oznacza to, że może Kati zabraknie, no.
Trzeba, nie, jak, trzeba być uważny.
No, jest na to...
Kati, ty patrzysz z góry.
Jest...
Ja patrzę z góry na to wszystko.
Jest na to duża szansa. Dobra, ja biorę elytrę i tam lecę z elytrą, słuchajcie.
Ciasto Wojan.
Tak, ja też, ja też.
Eee, tak, tak, tylko tutaj właśnie lepiej lądujcie wcześniej, lądujcie wcześniej. Okej, okej, jestem. Dobra. W takim razie, widzowie. A nie, ja sobie elytrę w sumie zostawię, bo to jest jednak ważne, żeby najwyżej wylecieć w sytuacji kryzysowej.
No.
Spójrzcie, u Kati na odcinku zrobiliśmy tutaj takie zejście schodami na sam dół. Tam, ojejku, mi się tam nawet aż nie renderuje po prostu świat. Mm, tam na samym dole jest właśnie ten spadek, ten spadek do końca świata. Ja! Zres- z- wyrenderowało się, już widać. Ja nie mogę, jak to jest straszne.
Czarna dziura.
No, dosłownie, czarna dziura. Wystarczy, patrz, O no palion, przestań ty!
Spokojnie, opanowane.
Ty, bo to jest śmieszne do, do czasu. A ty, Kati, co tam robisz?
No ja się boję, no bo ja wpadnę zaraz w tą dziurę.
Chodź i trzymaj się tych krawędzi tutaj. Trzeba będzie to zabudować. Spójrzcie. Wyrzucę teraz tego obsydian, ten obsydian. Pyk. I już nigdy on nie wróci.
Nie, czemu?
Już nigdy nie wróci. Dobra, słuchajcie, schodźmy na dół.
O, dobra, idę, idę do was.
Ale nie, nie pchajcie. E, poczekajmy, nie chodźmy tak blisko siebie. Nie chodźmy tak blisko siebie.
No właśnie, no właśnie.
E, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Idziecie? Dobra.
Tak.
Dawajcie. Ale to jest... No ładnie, Palion, no ładnie to, że się życia nie boisz. To się ładnie życia nie boisz.
<laughs> Życia się nie boisz.
<laughs> Teraz ja tutaj.
Dobra, jestem. A, tu trzeba zrobić schody.
Dobra, zszedłem tu. I teraz tu. Jejku! Jakie to jest creepy, straszne.
To jest mega niebezpieczne, więc ja może...
Ej, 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 lawa na górze! Hacker, hacker, hacker na górze! Hacker!
Woda!
Woda, woda! Uważajcie, zejdźcie stamtąd, żeby was nie zmyło.
No. No, ale ja go widziałem, on tam lata, patrzcie, lata tam, hacker jest. Widzicie go?
Palion, uważaj na wodę!
A nie, nie dotykamy, nie dotykamy.
Gdzie ty jesteś, Palion?
Na schodach.
Nie, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd, Palion, wyjdź stąd, wyjdź stąd, bo jak on... Stary... Jak on ci rozwali tego całego kobla, to co my zrobimy?
No co za lamus. Lawę wylewa!
Lawę od środka wylano, co za... No i jak my mamy to zabudować w takim razie? Nie no, musimy to jakoś przerwać mu. Co my mamy teraz
Tak.
To jest od środka jest lawa?
zrobić?
Ej, zablokował nas totalnie.
Co?
Idzie tu, idzie tu.
Ej, czy on nas zabudowuje? Czy co on robi?
Nie, idzie tu.
Nie, on tu płynie, zobaczcie, jest tutaj.
No nie, jak my mamy teraz zabudować to, jak tutaj lawa leci?
Ale ciemno.
No, się ciemno zrobiło na maksa. Ej, wow.
O nie, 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 proszę nie.
No uważaj. A! No co jest?
O Boże!
On tutaj jest.
Chodź tu, chodź tu!
On tutaj jest, on tutaj jest. Dobra, zostaw nas, zostaw nas.
No czemu tak blisko podchodzi?
Czemu on... Ja nie wiem, on... A! A! Wpadłem do lawy!
Chodź, chodź tu!
Kurde, kurde. Muszę wyjść, muszę wyjść, muszę wyjść.
Wow!
O, ja nie mogę, mam pół serca, nie?
Ale on się patrzył tylko.
On podbudował mnie idealnie pod lawę, no zjem, jem, jem, no co jest...
Jedzonko chcesz?
I my już tego nie podbudu- nie zabudujemy tego, tej dziury. Nie zabudujemy, on nam nie pozwoli na to.
A czemu on idzie za nami? Ej, patrzcie, poszedł sobie, poszedł, dobra. Dobra, wracamy.
No.
A co z tą wodą?
Ale uważajcie na tą lawę.
Gorzej co z lawą właśnie, bo tej lawy tam nie, nie, nie ogarniemy teraz. Nie zabudujemy teraz tego.
Padła. Jest za sobą!
No nie, no nie, dobra, nie podchodźcie do tej dziury, nie podchodźcie do tej dziury.
I ja nie mogę.
Odsuńmy się od niej wszyscy. To jest zły pomysł, żeby tutaj co...
Ej, zniknął! Zniknął.
Jak on zniknął? Wow! Co jest grane?
To jest!
On się teleportował za mnie. Dobra, dobra, czemu on się na mnie tak wziął?
Kurde, ty hakerze jeden.
Zostaw mnie. Ja nie mogę, nie, wychodzimy stąd. No co on znowu chce mnie podbudować? Dobra, ja stawiam ten obsydian.
Spróbujmy go zakopać.
Obsydian stawiam.
Nie ma go.
Oj.
O, dawajcie obsydianem go.
Patrzcie, nie ma, nie ma go.
Obsydianem go.
To nic nie da.
Ej, zszedł na dół.
O nie.
Widzieliście? Czemu on chodzi po... Po czym on chodzi?
Co on robi? Tunel?
Po stonie?
Tunel zrobił.
Czekajcie, sprawdźmy, czy on tam coś wykopał. Bo ja się zastanawiam... Patrz, wykopał coś. Ja nie mogę.
Co za tunel?
Ej, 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 tam jest bedrock. Ja walę, tam jest niebezpiecznie, dobra.
To mnie nie pchaj.
Ej, wiecie co ja mam? Odechciało mi się zabudowywać to, wiecie? Odechciało mi się to. A czy on nas... Dawajcie, wychodzimy na górę?
Próbujmy to zabudować.
Nie, nie, to jest przepaść, nie damy rady. Chodźcie na górę, chodźcie na górę. Ojejku, dobra. Do wody, do wody i na górę, okej.
No na pewno nie.
Kati się boi.
Nie ma opcji, że ja do tej wody wejdę.
Nie no, musisz, Kati, musisz.
A co jak spadnę?
Nie spadniesz, nie spadniesz. Ej, hacker tutaj już jest na górze znowu.
Nie, ja się boję.
No daj nam wyjść, chociaż hacker.
Serio się boję.
No ile tej wody.
Znowu zniknął. Dobra, wychodzę. Znowu zniknął. Dobra, ja już jestem. Ja już jestem na wyjściu.
Wiecie co, ja wrócę tymi schodami, może lepiej.
O, właśnie, za zabuduj to.
Niszczyłem lawę.
No, no, no. Za zabuduj tą lawę. Co jest? Palion? Palion jesteś?
Jest, żyję, żyję, no.
Ja walę!
Ja nie mogę.
Ale mnie przestraszyłeś!
Jezu, co się stało?
Ty tam wpadłeś czy do wody?
Na kamień spadłem, upadłem.
No właśnie dlatego ja tam nie mam,
Ja walę.
Ale było blisko, było blisko,
nie mam zamiaru iść.
No.
było blisko, to całe życie, całe życie przeciąłem, całe życie, to, całe życie, całe życie.
Oj, ale serio mi, ja miałem zawał w tym momencie, ja miałem, ja miałem normalnie, wiesz, ja już to kiedyś widziałem.
O Boże, jak mi jest ciepło. Aaaa! O!
Nie chcę tego znowu przeżywać. Od, od...
Ciepło mi jak nie wiem, ale mi ciepło na głowie.
Ej, ale nie... Czy on nam da to zabudować, czy nie? Kati, co ty tam robisz na dole? No wyłaź do nas!
No boję się wchodzić tą wodą, no kurde.
No to chodź tu.
Chodź, bo chcemy tą wodę zabudować.
No, chodź.
No dobra, idę, ale ja się boję.
Chodź, chodź, chodź.
No ja nie idę tą wodą, ja idę schodami.
Schodami, których nie ma.
Nie ma tych schodów?
Ja nie mogę. Dawaj, no i teraz do góry po prostu spacja.
Dobra. No jak spadnę, to nie będziesz się tak śmiał, kurde.
<laughs> Ja nie mogę. Dobra, chodźmy to. O, jest git, jest git, jest git. I chodź i...
I co teraz?
No zabudowujemy wodę i lecimy to zabudowywać.
Dobra, ja...
Próbować jeszcze raz, nie?
Okej.
Mam nadzieję, że w sumie ta woda to nam dużo pomogła. Z jednej strony, nie?
Okay. Dobra, żyję. Żyję.
Może zostaw jedną wodę, zostaw jedną.
Dobra, dobra, no. Ta będzie dobra. Cyk, dobra. O nie, trzeba rozwalić, bo ona się nie skończy, ta woda chyba, nie? Jak się jej nie... Czekaj, jak to działa? Ta woda się... Ona tutaj jest rozlana jeszcze w kilku innych miejscach. Zobacz. Tutaj jest jedna.
O kurde.
W ilu on miejscach rozlał to źródełko? Ja nie mogę.
A wy się tak nie boicie skakać?
No bo to jest woda, to się na ludzie, wiesz. Jakby tu wody nie było, to byłby problem. W sumie ta woda to pomaga. Ja nie wierzę. Ej, nie wiem, jak my mamy tą wodę pokonać, nie?
No spada.
Ło!
<laughs>
No czemu mnie tak straszycie?
Dobra, jest, jest git, no.
Spada. Została ta jedna tylko.
Spada.
To ona zostaje, czy nie?
Chyba.
Patrz, tutaj już trochę jest zabudowane przez ten cobblestone, widzisz?
Czekaj, ale...
Juuu! Oh, dobra.
Czemu to nadal płynie?
Wiesz co? Mam, mam pomysł, mam pomysł.
O nie, to jest taki syf teraz się narobił.
Okej, okej. O! O! Dobra, odsuńcie się od wody, chyba już jest koniec, nie? Czy jeszcze gdzieś jest? No błagam, ta woda, no. Chyba nie ogarniemy tej wody, słuchajcie.
No ale nie potrzeba, możemy to zrobić z wodą.
Z wodą. No to chodźmy.
Spróbujmy z wodą, no.
To spróbujmy.
Póki, póki hakera nie ma.
Dobra, dobra, na sam dół dawajcie. Pyk.
Ale to jest poniszczone wszystko.
Jejku, tam jest dosłownie ta przepaść. Dobra, dawaj do tego kamienia. Pyk, okej. Pyk, okej, pyk. Dobra, jesteśmy, no i co? Zaczynamy to, nie? Najważniejsza pierwsza warstwa, słuchajcie.
Go.
Najważniejsza pierwsza warstwa. Dobra, ty tam wybuduj właśnie, o, tak, tak, tak. Ja nie mogę, palion!
O nie.
Ja się strasznie źle tutaj czuję. Strasznie się czuję źle.
Jeszcze niżej?
Czekaj.
Wow.
Uhu!
Dobra.
Ja nie mogę, co to jest? Co tu się dzieje?
A nie robicie tutaj, gdzie robiliście?
Nie wiem, co ty, Kasia, mówisz, ja jestem teraz przerażony. Nie wiem, co ty w ogóle mówisz. Dobra.
No bo robiliście w innym miejscu.
Pyk, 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 pyk. Na samym dole!
No widzę, przecież jest...
Nigdzie nie robiliśmy, Kati.
A do góry?
Do góry też nie robiliśmy. Musi być naturalna w takim razie lawa. Tutaj jest jedna lawa właśnie, jedna lawa.
Wow! Ale ta woda mnie zarzuciła, aż się przestraszyłam.
Czekaj.
Kurde, skąd ta lawa leci?
No ja właśnie ją rozwalam. O, dobra, rozwaliłem. Jo! Cała ta lawa zmieniła się w cobblestone'a. Ale fajne. O. Dobra, ej, pierwsza warstwa jest już zabudowana?
Tu jest jeszcze lawa.
Tak.
Ta pierwsza warstwa już jest.
Ja, dobra, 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 to najważniejsze. Ej, tu jest, no. A tam, na górze. Dobra, to jeszcze tą zabuduj, palion.
Pływa, spływa, no.
Najważniejsze, że pierwsza warstwa obsa już została zabudowana. Dawajcie teraz drugą warstwę obsa.
Dobra, teraz już nie spadniemy, tak?
Nie.
No nie, dopóki e, nie ma hakera, co nie? Bo jeżeli hacker będzie,
Dobra, teraz, teraz jestem bezpieczna już.
to w sekundę może to wszystko rozwalić. Nie no, naprawdę, aż po prostu się odsuwam.
Ej, ale by było, jakby pod nami to rozwalił teraz, nie? To już by nikogo z nas nie było.
I ja nie mów tak, Kasia, proszę, bo to mnie stresuje. Jakby on tam się nagle pojawił. Dobra, całego obsa wykorzystujemy. Ale ta woda mi przeszkadza, no. Ta woda mi przeszkadza fest.
Kurde, kiedy o lawa? Już, już.
Wow, ale ciemno.
Cały ten cobblestone też rozwalmy, no. Żeby tutaj dało się to na luzie zabudować. Dobra. I która to już jest warstwa? Jest jakaś normalnie trzecia, czwarta.
Raz piąta. A jakie, jakie to chcesz grube zrobić?
Całego obsa bym na to po prostu wywalił. Całego obsa. Dawajcie, no.
A w przyszłości, nie wiem, jakbyśmy zdobyli jakimś cudem bedro- bedrock, to chcę to zabudować bedrockiem, bo obsydianem to mimo to jest to...
No da się to zniszczyć.
Ta, no właśnie, każdy to może zniszczyć i tutaj coś zrobić.
Ale ta woda irritating me.
Mhm. Dobra, już prawie zabudowane. Ja myślę, że tutaj jeszcze jedna warstwa i koniec, bo, bo tak szczerze już chcę się stąd e, ewakuować, już chcę stąd uciekać. Ale hacker dał nam spokój. A, jeszcze ta tutaj warstwa. Doróbmy do tej jednej. Hacker dał nam teraz przez chwilę spokój. Nie wiem czemu. Jakby on chciał, żebyśmy to naprawili. Ale to po co?
No tak, nie, ale on przecież to wszystko widzi, nie wierzę, że on tego nie widzi, że my to naprawiamy, nie?
No na pewno to widzi, to nawet...
Wiesz, on to, ale wiesz, że on to może jednym ruchem sobie znowu zniszczyć.
No, wystarczy, jak zniszczył całe nasze wszystkie rzeczy na Wojanowicach, budynki jedną, e, jednym ruchem, to...
Ej, on tu jest! On coś
Jest tu?
Co?
buduje, coś buduje.
Dobra, Kati, wyłaź stamtąd. Jesteś tu?
Do góry?
Gdzie ty jesteś, Kati?
No ja już wy- wpłynęłam wyżej.
Hacker, co ty budujesz?
Ja buduję jeszcze schody.
Co on robi?
Czekaj, czekaj, idę to sprawdzić.
O.
A tu na zewnątrz jest?
Tak, tu, lata. Nie wiem, co on robi.
Jejku, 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 przejście, przejście, przejście.
On to wszystko widział, że my tu zabudowywaliśmy.
On to po prostu dał nam jakby...
Ej, on wszedł na dół!
Ojejku, jejku. To ty? Dobra. Ojejku, to ty. Gdzie na dół? O, jest tu, no! Jest, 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 uciekajcie. Uciekajcie, uciekajcie. Zamknęliśmy przejście, to chyba najważniejsze. Gdzie on jest? Dobra, wyszedł. On się z nami, nie wiem, bawi, mam wrażenie. On jest strasznie dziwny.
Dobra, do Wojanowic lecimy?
No, ja bym nie szedł teraz do Wojanowic, jak on tutaj jest.
A gdzie?
No, może w innym kierunku gdzieś. Bo nie chcę go zaciągać też na Wojanowice. Gdzie on tam poszedł na dół? Okej. Okay. Ej!
Zniszcz!
Nasza warstwa! Stary!
Ja nie mów, nie, no nie możesz. <laughs>
To zniszczył to?
No, zniszczył, no.
Tak.
Zniszczył. Dlatego nam dał to budować, a my jak... My jesteśmy teraz debile.
Debile totalne.
No. Przecież to było wiadome, no.
Ja nie mogę, wszystko na marne.
Cała praca na marne. Widzowie, czyli wychodzi na to, że hacker chce, żeby to przejście było otwarte. Nie znamy jeszcze powodu, ale próbowaliśmy, widzowie. Chodźmy uciekać w sumie. Chodźmy do krówek, chodźmy do krówek tam, tam do krówek. Bo to jednak, widzowie, nie chcę go też e, zapraszać do Wojanowic, nie? Nie chcę mu pokazywać.
Jestem.
Chociaż wiadomo, wie, gdzie są Wojanowice, ale... Ale to po prostu jest nieodpowiedzialne. Dobra, widzowie, próbowaliśmy, próbowaliśmy zabudować to przejście, zrobiliśmy naprawdę dużo warstw, a on jednym ruchem to wszystko zniszczył, naszą całą robotę, więc to nie ma sensu, żebyśmy tam wrócili i to dalej zabudowywali, jeżeli on chce, żeby to zostało otwarte. Tylko pytanie, po co on chce, żeby to zostało otwarte?
Do czego mu to potrzebne? Czy...
Może to jest jakiś inny świat, nie wiem, teleport do innego świata, może jak tam wskoczymy.
No. A jeżeli z tego świata wyjdzie on? Nie?
Nie no, błagam.
Jakoś?
Albo nie wiem, jak wskoczysz w tą otchłań, to nie umierasz, a tepie cię do innego świata. No wszystko jest możliwe.
Może no.
No. Ale nie możesz wtedy wrócić na Wojanowice. To jest, na to wychodzi.
A może, a może tam jest też taki teleport, taki sam.
Nie wiem, ja bym tam nie chciał wskakiwać. Widzowie, subskrybujcie kanał, no chociaż coś e, próbowaliśmy i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Póki co będziemy starali się żyć pokojowo na Wojanowicach i może uda nam się nawiązać jakąś więź z hakerem, chociaż wątpię po tym, co ostatnio zrobiliśmy z tą dziurą e, i lawą. Mm, no, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Na razie.
A.